Siema ekipa, musicie zobaczyć ten moment, bo to jest czyste złoto manipulacji. Wojtek chce zrezygnować z zamówienia, a tu wjeżdża konsultant z ofertą nie do odrzucenia. Tylko dla niego. Ale dla babci i dziadka XD trzymajcie się krzeseł.
Koszt.
Ja dostaję co miesiąc trzy takie kody rabatowe dla najbliższych. Dwa zawsze poświęcam babci i dziadkowi, bo też sobie robią zakupy u producenta. Natomiast jeden mógłbym dopisać tutaj do pana.
No kurczę, no dziękuję bardzo, miło z pana strony, że ten taki kod pan chce mi dać.
Nie, no to dla mnie żaden problem.
No bardzo panu jestem wdzięczny za to, że pan się wykazał taką tutaj dobrocią, ale niestety.
Taniej niestety tutaj nie damy rady.
No rozumiem, może w przyszłym miesiącu.
No w przyszłym miesiącu może nie być promocji, znaczy na pewno nie będzie już promocji.
Piękny człowiek, wspaniały, święty. I zobacz, stary, mógł, wiesz, mógł to dać trzecie też na przykład mamie, nie? Bo dał babci, dziadkowi, ale ten trzeci kod mógł dać mamie, a jednak mi. Tak, tak bardzo.
Legitnie. Ten konsultant to powinien dostać medal za kreatywność w skamowaniu. Kodzik specjalnie dla Wojtka, bo się o niego martwi. Ale kod dla babci i dziadka? Serio, czy oni myślą, że ludzie są aż tak naiwni i łykną każdy kit? Co sądzicie o takim dbaniu o klienta przez wciskanie kitu? Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Scam alert.